Franka, gdzie tak gonisz? Siadaj. Siadaj, bo już mnie nogi bolą.
Ojej, oj, o jak ciężko, o Jezus.
Może trochę odpoczniemy. Ojejku.
Czekaj, czekaj, te kartony, żeby się nie poniszczyły, nie przyjmują na skupie takich pogniecionych.
Czekaj.
O Jezus, uj, dobra.
Czekaj, tutaj mamy orężatki, się napijemy.
Daj się napić coś, Waluś, daj. Co masz tam?
Nie mogę otworzyć tej flaszki.
Kurczę, te butelki. Och, Boże, co to za... O jest. Pij. Ale <laughs> Waluś, udało ci się dzisiaj. Trochę złomu widzę, nazbierałeś.
No i co mamy zrobić? 50 lat pracy. Emerytura głodowa. No i co? Trzeba dorabiać, żeby to życie jakieś było godne. Co mamy zrobić?
Wiesz co, Waluś, dzisiaj mamy dobry dzień. Ty się nie martw. Ale wiesz co? Ty się popatrz. Patrz, jak szczurkowie żyją. Patrz, taką chałupę mają. A jeszcze chałupa, a basen nawet mają.
A basen mają. Pewnie Unia im dała jakieś pieniądze. Wiesz, za projekt zrobili. Ale wiesz co? Mam tu dla ciebie niespodziankę.
Nie, Walek, ja idę, ja z tobą, ty w ogóle się o nic nie starasz. Ty nie dbasz o rodzinę w ogóle.
No jak?
Popatrz się, szczurkowie kąpią się, mają takie wygody, a my na psy schodzimy.
Franka przez... Franka, no co ty? Dzisiaj dostaliśmy podwyżkę emerytury.
Tak? O Jezu.
No, i ja mam dla ciebie niespodziankę.
Co ty masz?
Zobacz. Zobacz.
O Jezus.
Kupiłam ci basen.
O Boże, kochany, no Walek, czy ty się oszalał?
No, patrz.
Nie o takim basenie ja mówiłam.
Ale taki nam wystarczy. Zobacz, pokryweczka.
O Jezus, to...
Fajny.
O matko, to dla starszych tyle dają, że tylko na taki basen można sobie pozwolić.
Co nam...
A idź ty, Walek, idź, idź.
Ale co nam na stare lata potrzeba?
A, nie, nie, ja się nie zgadzam, nie zgadzam się.
<laughs> Zaczekaj.